Cześć, co mogę przyjąć?
Siema, siema, tutaj Król Banan.
Hmm, kiełbasa czy beko?
Ym, co mogę wam podać? Mamy tutaj pizzę, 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 napój i pizzę.
Pepperoni?
A tak serio, siema, siema, tutaj Król Banan. Witam was w kolejnym odcinku z Robloxa. Dzisiaj gramy sobie w Work at a Pizza Place, gdzie będziemy pracować w pizzerii albo od niej kupować. Na razie jesteśmy kasjerem yy, i tutaj nasz pierwszy klient, a z nami jest Antek.
Ej, ej, zobacz, to jestem ja!
Z nami...
Zobacz na szybko!
No jesteś. Ja też tak miałem. Ym, Z nami jest pan Pyra, czyli Antek. A Antek to od dzisiaj pan Pyra.
Siema. Cześć, się zmienię.
Placek. Okej.
Ja idę pracować w kuchni.
Dobra. Ym, no to zrobimy sobie jeszcze trzech klientów i idziemy do kuchni. Co chcesz? Ping, ping, ping. Ojej, chyba źle wybrałem. Nara.
Co chodzi? <laughs>
Co, co z tego, że chcesz rozmawiać z moim menadżerem? Nie mam, nie mam menadżera.
A w ogóle nie ma w tej e, grze.
Home, home.
A ty możesz być szefem, ale naprawdę tu nie ma szefa.
Jest, jest men... Je, można być szefem, ale nie ma menadżera. Dobra, ostatni klient i... Ej, on wygląda jak ty. Po, chodź, chodź. Chodź.
Nie mogę, bo robię właśnie tego torta komuś.
Ej, ale chodź. Chodź.
Ojejciu! Zrzuciłem sobie mięso.
Ej, chodź, chodź. Chodź.
Do... Już robię, już idę.
On sobie poszedł. Chodź tu, patrz, on wygląda jak ty.
Ty no?
Dobra, idziemy pracować w kuchni. Mam to gdzieś, że nie ma kasjera. Ej, a co jak wejść do, do piekarnika? Ej, stary, ej, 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 ja się schajcę, ja się schajcę.
E, to się spalisz.
Wypuść mnie, wypuść. Ej, ja się hajcę.
Ty...
Ej, w, bierz gaśnicę, bierz gaśnicę, bierzcie gaśnicę.
No czekaj! Ja nie mogę cię zgasić.
Dobra.
O, jesteś. Żyjesz?
Nie, nie żyję.
Aha, okej.
Ej, ja mam fona tutaj. Siema, siema. Co u ciebie, Eniu? No, u mnie wszystko dobrze. Właśnie jestem w pracy, ale co mnie to? Rzucam ją. Dobra, y...
Okay. Ja w tej pizzerii miałem takie... Ej, chodźmy, będziemy zamówienie y, dawać, bo wiesz, ile jest, nikt nie robi zamówień?
Ej, bo ja właśnie pracuję dostawca. Ja jadę autem.
Tu, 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 tu. Ojej, ketchup mi się wylał, szkoda. No wielka szkoda.
Ej, może będziemy pracownikami w budowie.
Jakiej budowie?
No to, no to dalej. Gdzie jesteś?
Dobra, nudzi mi się ta praca, idę gdzieś indziej.
A ja właśnie jadę do ciebie, po ciebie zaraz przyjadę.
Tu jest jakiś... Ej, dobra, ja sobie kupię prezencik dla was. I co będę miał w prezenciku?
Będę pracować jako y, buldożer.
Open! Trampolinę! Sale. Oczywiście, że wam sprzedam, mordeczki.
Oj, wywaliło mnie.
Kup za dwieście złotych.
Oj, problem. Oj, awaria.
Panda? Ej, nie, nie, ja sobie... Panda, panda jest moja.
O kurde, jakie to auto jest jakby jakaś formuła.
Sprężynka. Po co mi sprężynka? Sprzedam wam za, za sześćset, za sześćset złotych. Teraz mam więcej, z, mam więcej kasy niż wcześniej miałem.
Ścig.
Ej, ja chcę być szefem, ja chcę być szefem.
Musisz zapłacić.
Ej, kurde, a normalnie to było otwarte. Ja sobie raz po prostu byłem szefem bez płacenia.
No, było otwarte, ale już nie jest otwarte.
Dobra, teraz będę... Ale dziwnie się tym samochodem jeździ. Ja pierdolę.
Ej, mam dla ciebie pracę, zaraz przyjadę po ciebie.
Brum, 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 brum.
Gdzie jesteś? Jedziesz do swojego domku? O.
Ej, on wygląda jak ja.
A gdzie ty?
Tutaj gość wyglądał jak ja. Ale ej. Dobra, ja sobie zostawiam ten kabriolet. On jest mój teraz. To jest od, dzi- to jest od dzisiaj moje auto, ten kabriolet.
Pytanie, gdzie jesteś?
Pym, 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 pym. A jak wbijecie...
Gdzie ty jesteś?
Dobra, mam dla was takie wyzwanie. Jak wbijecie pod tym odcinkiem sześćdziesiąt łapek w górę, zagram, zagramy
Straszną grę.
nie w straszną grę. Zagramy sobie w grę, która opiera się normalnie na prawdziwym życiu, ale jest w Robloxie, więc zostawiajcie te łapki w górę, jeżeli chcecie to zobaczyć.
Jej.
Nudno tu. Co to jest Tumble Time?
Ej, podwójny czas.
Mm.
A powiesz, gdzie jesteś?
Jestem na budowie. Ale nudzi mi się tu. Gówno tu do roboty jest. Nie chcę tu. Ja stąd idę. Brum, brum. Znowu jadę sam, nie ma nikogo ze mną.
Kurde. Pyk. Ej, no jak to jesteś na budowie?
Mam przytulankę pandę.
Gdzie?
Ej, patrz co mam, patrz.
Siema, tu jestem.
Ej, ej, gdzie jesteś?
Tutaj jeżdżę tym ogromnym wozem.
Ej, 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 stary, patrz co mam. Wysiądź, wysiądź. Patrz co mam, patrz co mam, patrz co mam.
Dobrze.
Przytulankę pandy. Nie możesz...
Czekaj, no nie ruszę się, bo nie widzę. Bo a wszędzie ktoś jeździ.
Ej, stój, stój, stój! Ej, stój! Zatrzymaj się, zatrzymaj się! Jeszcze ja, jeszcze ja, jeszcze ja, jeszcze ja, co ze mną?
Ej, to nie ja.
Zatrzymaj się!
Ej, jestem za tobą.
Trzym, zatrzymaj się. Ej, co jest?
Ja tu jestem, ktoś ukradł nam y, wóz.
Ej, oddawajcie się. Ej, dobra, ej, tam jest auto, tam jest auto, ukradnijmy komuś auto. Ej, chodź.
Ale to jest pojedynczy. Chodź tu, złodzieju. Jedź. Mi nie szkoda czasu. Ja idę do swojego domu.
Aaaa! Mam to, właściwie to, mam to gdzieś. Niech się rozsypią wszystkie te kartony.
<laughs> Co tu się stało?
Ej, dobra, słuchaj, ja mieszkam z tobą. Ja chcę mieszkać z tobą.
Ale ja muszę wszystko na, e, sobie pobudować.
A tu da się budować?
Oczywiście.
Czekaj, inwentory.
E, zalajkujesz mój dom?
Czekaj.
Patrz, tutaj.
Hmm.
Zalajkuj mój dom. Patrz, tutaj. Widzisz to coś? Kliknij.
A gdzie to jest?
Stoi tam.
O. I teraz będę mógł mieszkać z tobą? Ej, w ogóle patrz co mam. Patrz. Stary, ja mam tutaj normalnie st stary Nintendo, level pierwszy. Ej, ja tu sobie mogę normalnie grać.
Grać normalnie możesz?
Mogę. Ej, ej, ja, ej, ja tego nie chcę, ja tego nie chcę. Exit, exit. Exit. Ej, dawaj mi exit.
Upsy.
Exit. Ja tego nie chcę.
O, ja się czerwony cały. Znaczy cały zielony. Czyli nieważne. Czekam cię tu.
Ej, ej.
Ej, ja też zalajkowałem.
Muszę się zresetować.
Nie, co z tobą się stało? Nie. Gdzie twoje ciało?
Ej, czekaj, ja kupię sobie domek. Kupię sobie domek. Ile to, ile kosztuje domek? Kupiłem sobie domek.
A ja kupuję płot, żeby mi autem wjeżdżali.
Ej, widzisz ten duży? Widzisz ten duży domek? Widzisz ten duży domek? O, niedaleko od ciebie?
A jaki numerek?
Czekaj, zaraz podjadę.
B, B, bo ja mam B sześć.
Dostałem właśnie wypłatę moją. Właściwie to za nic, bo nic takiego nie zrobiłem.
O, ktoś przyjechał.
Ej, ej, ja mam B trzy, mam B trzy. Ej, a weź... Ej, bądźmy sąsiadami. Chodź do B cztery, B cztery chodź.
Już. Idę. Idę do B cztery. Jestem B cztery.
B trzy, B trzy, B trzy dawaj. Dawaj B cztery. Tu, tu, tu jest mój domek.
O, ekstra, ty masz większy.
Bo sobie kupiłem.
A, a ja zaraz będę miał.
Ej, stary, a jak... A jak, jak można wyposażyć, jak można wyposażyć sobie domek?
Patrz, to ty. Co?
Ej, ja chcę to, ja chcę to, bu. Ej, co jest?
Ej, bo za mną latają dziwne pety. Tylko za, za mną chodzą dwie pety.
Ej, patrz, mam bambusowe, mam bambusowe. O, patrz. Okna. Ja ch- o, podłoga, o taka. I super.
Czy one mogą się ode mnie kiedyś odczepić, te pety? Myślę